Co to sobie pograć właśnie, albo sobie porobić streama w wolnym czasie, czy jutro? Chyba jutro chyba coś porobię jakiegoś streama, ale nie wiem, może coś sobie poglądam na, na Twitchie. Hmm, tu nie ma. Eee... O, tutaj jesteś widzu, przepraszam cię, nie zauważyłem z takiej pozycji, przepraszam. Ja jestem na... ale tak przy okazji witam was na kanale MrWolf Games. Także zapraszam do odcineczka. Przepraszam bardzo. Czy czasem ciebie coś nie pojebało?
Nie?
E, tak, to jest gość specjalny. Hola, hola widzowie, bo zaczekaj chwilę. Zanim pójdę dalej z filmem, zostaw subskrypcję z dzwoneczkiem, lajka oraz komentarz. To jest jakby jego główne paliwo. Zostawcie mu dla zachęty. To go bardziej motywuje do pracy dla was. Nie powiem imienia i nazwiska, bo to jest oczywiście RODO. Także zapraszam do odcinka. A właśnie, miałem się zapytać jednego motoristy. O, właśnie, zapytam się teraz. Ty, kurwa, montażysta! Przynieś mi kawę i energetyka. Gdzie jest ten kurwa debil? MrWolf Games.
Nie wiem.
Może temu, de temu debilowi przekazać informację, że przyniosę mu e, jakąś wiadomo kawę i energetyka.
No, przyniósł ci.
No, w końcu przyniósł mi to, co potrzebowałem na odcinek. Gnida jedna. Siemano w mojej kuchni. Dzisiaj recenzujemy, testujemy kawę W K Dzik o smaku czekoladowym. Także zobaczymy, jak ona ładnie pachnie. Tak. Zapomniałem, że oni dają papiery. Jest. A tak. Witam po przerwie, także próbujemy kawusie W K Dzik o smaku czekolady. Zobaczymy, czy idealnie wypadnie. Także zakręcamy. A no tak, jeszcze na dodatek mleko. Nie powiem, jakie to marki, bo <clears throat> wiadomo. <clears throat> Dobra, próbujemy. Zobaczymy, jak ono będzie. Ale pachnie zajebiście. Jakbym pił normalnie gorącą czekoladę. Ale wam powiem, jeszcze ciekawy, nie piłem. Zajebista, polecam, naprawdę. Ta kawa występuje w sklepach Dino. Jak macie w pobliżu właśnie sklepy Dino, zasuwajcie, jak póki są, naprawdę. Są mega drogie, ale pyszne. Naprawdę polecam. Także teraz biorę mleko. Wlemam, wle, wlemamy? Wlewamy tajemniczą białą substancję. O nie. Mm, teraz idealnie. Nie widać tej mm, tajemniczej mm, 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 marki. Wlewamy. Uuu. Można by zrobić z tego latę. Montażysta podejść.
Poszedł tutaj. O, troszeczkę za daleko. I tutaj, od góry. O, tak wygląda profesjonalna kawa z mlekiem. Także, także teraz spróbujemy kawy z mlekiem. Wziąłem kubek, ten co właśnie brałem z, zamawiałem z Allegro. Tu będziecie mieli chyba kartę chyba, jak pamiętam. Tu albo tu, nie pamiętam za bardzo, ale zobaczycie podczas e, oglądania tego filmu. Także rozpoczynamy konsumpcję kawy z mlekiem. O smaku czekolady, przypominam. Zajebist! Nie no, tak naprawdę to Magnifique. Także polecam kawę od W K Dzik o smaku czekolady. A najlepsze to jest pomieszanie z zimnym mlekiem. Także polecam kawusie. Także jeżeli ktoś napisze mi y, smaczne kawusi, napisze jeb kapusi. Także... A no tak widzowie, jeszcze zapomniałem zrobić recenzji tego oto niebiańskiego energola. Tak. Eee, może się spodziewać, ale to jest TigerArbuz. Także zapraszam też mojego tajemniczego gościa. Może chociaż spróbować łyka, bo to nie, akurat nie zaszkodzi. Dobra. Ale ładnie pachnie, powąchaj. Arbuzem to powiem.
Tak.
Uuu, niam, niam, niam. Eee, gdzie masz kubek? Dobra, bez kubka. Teraz wam pokażę, jak wygląda kolor tego energola. Szczerze, wygląda on jak typowy na, napój Piccolo szampana na Sylwestra. Ale smak jest zajebisty. Zajebisty arbuz. W niektórych sklepach to może kosztować ponad... Tak naprawdę wy odgadnijcie cenę tego Tigera o smaku arbuza. Jak ktoś zgadnie dobrą cenę, to przypnę serduszko oraz przypnę kom- komentarz. Także macie o co walczyć. Ale naprawdę, ten Tiger jest naprawdę zajebistym piciem, którego pierwszy raz piję. Dobre jest. Dobry. Chcesz łyka?
To jest zwykły arbuz.
No tak, tylko to jest...
Taki tymbark.
No tak. Tymbark albo takie właśnie piccolo na Sylwestra, tylko że o smaku arbuza i bardziej gazowane.
No.
Widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia. Cześć.
Yeet? What's a yeet?
Jej!